Cześć. Wiecie, że taki worek ziemi, nie taki, co się zepsuło. O właśnie, taki worek ziemi potrafi ważyć aż 30 kg. Podejrzewam, tak jak wy, jak i ja, nie lubicie dźwigać i tracić czas. Więc możecie na naszej stronie zamówić dostawę całej takiej palety, która będzie ważyła aż tonę wprost pod bramę waszego ogrodu. Zresztą zobaczcie sami fabrykę Kronen i całe to wszystko, jak to tam wygląda i skąd właśnie takie worki się biorą.
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Teraz już nie musisz jeździć, dźwigać, ani nic robić, bo wystarczy, że zamówisz wprost do swojego ogrodu z samej fabryki ziemię, bo przyjdzie sama.